Cześć nasi widzowie.
Cześć.
O, robimy teraz na szybko filmik, ponieważ za y, siedem minut jest pierwsza rano, ponieważ moja mama ma dzisiaj czterdziestkę, czyli w piątek.
Pierwsza w nocy, bo oni pomyślą.
Nie.
No już jest, bu- był piątek, a już jest nie, sobota, no.
No dobra, był piątek, nagrywamy to praktycznie w sobotę. Rano. O pierwszej.
Wieczorem czy rano?
No rano. Ha, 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 ha! Jestem młodziejsza, jestem młodsza, ha!
Mhm.
Mm. No, to chcemy wam przedstawić mojego dopiero co chyba przyjechanego pet shopa, czyli o pierwszej rano. Mm. Weź się przesuń. Przesuń się, proszę cię. Oto ten petek Lusia! Ha, ha, ha. Ha. I chyba będę mieć jamnika, nie wiem za ile dni. Ale się jaram. Nie wiem, dlaczego się jaram tą żyrafą. Ale się jaram. Po... E, mama mi kupi. Znaczy, ja sobie kupię, nie mama. Rany, jaka jestem zakręcona. Kupię sobie short haira, takiego innego i sobie kupię jamnika, no. I będzie fajnie. No i fajnie. Dobra, to już chyba kończymy ten film, bo jest... Bo chce nam się po prostu spać. Dajcie nam żyć. Dajcie nam żyć.